Mamy tutaj taki motorek, to jest Yamaha Virago sto dwadzieścia pięć. No i tu się stała niestety awaria, że no jakby tu są, silnik jest w układzie V, V K jest i panewki na korbowodach wy, wyjechało. Myślałem, że są łożyska igiełkowe, ale jednak panewki. I tutaj o, zostało to rozebrane. Generalnie bardzo ciężko ten silnik wychodzi. Tu jest tak wszystko tak na wcisk zrobione, że szok. Yy, no ale nic, udało się, wszystko jest wyjęte. Tutaj o. No i by nie było nic tym dziwnego, żeby nie to, że silnik jest tu rozebrany. Tu są kartery. Yy, tu są fajne takie śrubki do roz, roz, jakby żeby rozebrać go. No i by nie było nic tym dziwnego, żeby właśnie nie ten wał korbowy, bo obdzwonione została chyba cała Polska, a co najmniej pół Polski. I jak ktoś słyszy, że Yamaha Virago wał, no to z automatu nie, tego się nie da, tego się nie robi. No i generalnie jest problem, bo nikt nie chciał się tego podjąć. No i co, trzeba sobie poradzić samemu. Niby się wydawało, że korbowody są fajnie do kupienia, ale mają inne oznaczenie. Bo tutaj mamy o cztery R F, a do kupienia są dwa U J. I po wymiarach wychodzi, że są krótsze, te są te dłuższe. No i kolejny problem właśnie, że nie ma tych korbowodów. Ale to tam gdzieś się na jakimś AliExpress znalazło, że powinny pasować. No ale dalej jest tylko połowa sukcesu, bo nikt nie chciał tego podjąć, żeby to zrobić. Dlatego co? Tak o, szybka praska zrobiona. Tutaj wszystko tak dopasowane, żeby korbowody mogły wyjść. Trochę lewarka dwudziestotonowego. Dwie nasadki. Jak widać ciężko. Ciężko było, bo aż się tutaj ściachały. No ale co, wyszło. Wał jest rozebrany. Oczywiście tu był poznaczony. Tu mamy markerem. Tu mamy ryskę. Wyostrzy nam. O, tu było widać tą ryskę. O, teraz fajnie widać. No i ryska i wiadomo, tu się przykłada winkiel i się ustawia tak, wiadomo, mniej więcej. A wtedy już na kiełki na tokarce. Ale o. I po prostu hmm, trzeba to było rozebrać samemu. Tak tutaj się pobawić, podopasowywać. I teraz wszystko jest już rozebrane. No i wyszło, że o, sworzeń jest tak podebrany. Tu jest jeszcze powiedzmy elegancki. Ale a, to ja się narobiłem, ale o. Tutaj jest już bardzo słaby, zatarty normalnie. Korbowody mają tutaj o wymienne jakby panewki. Tutaj mamy o te panewki.
Yy, też niestety już wyjedzone. No ale są jakby wymienne. Z biedą jakby był nowy sworzeń, no to można tulejki z brązu dotoczyć i to by też pewnie chodziło. Ale o, mówią, że się nie da, a jednak tutaj o własnymi siłami da się to zrobić. No i zębateczka też o, od rozrządu, bo pod tą zębatką mamy to łożysko. No i uprzedzając fachowców, no to co, nie da się, da się to rozebrać, tylko trzeba trochę chcieć i pomyśleć. Także teraz pozostaje tylko zamówić właśnie te korbowody i coś tutaj wysztukować z tego. Z biedą można, jakby pasowały to te krótsze korbowody, te panewki przełożyć, nowy sworzeń, bo sworzeń jest taki sam i to by wszystko pasowało. Także jednak się da i to w domowych warunkach i to bez większych problemów.